Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w czwartym odcinku Zagrajmy w MovieStarPlanet. No. <laughs> Tak, dzisiaj będziemy przechodzić przemianę, będziemy sobie wybierać animacje, no i ubrania. Już wybieram. Jak nagrywałam jeszcze, bo teraz drugi raz nagrywam, bo moja aplikacja może nagrywać tylko dziesięć minut i nie mogę więcej nagrywać. Oh my god, ja się wkurzyłam, jak to mi przerwało normalnie. Yy. To, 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 jak ja mam teraz mało. What the fuck? Przecież ja cię mam znajomych. Ale okej, okej, okej. Ważne. Gdzie to było, gdzie to było, w czym ja to wybierałam? Aha, już macie. Mhm. Ale co? Nie ty i hejcy. To. Pozdrawiam. Pozdrawiam Kira Mycypy dziewięć. Mhm. O, mam coś na profilu, że będą, będzie za animację na stówę. No, kup, kup pięć animacji. <sighs> Jak ja bym chciała mieć dwadzieścia animacji. W, na tamtym koncie mamy chyba piętnaście animacji. Nie wiem, ale chyba tak. Oglądniemy sobie pocztę. Mm. Co? Eee, e, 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 Okej. A tam ta dziewczynka, o tam, ta dziewczyna, y, ona, y, ten, patrz, patrzcie, pokażę wam to, bo normalnie mm, dasz pozdro, błagam, nie, nagrywam na YouTube, na YouTube. Hej, ty, jaki kanał? A ty jaki masz kanał? Tak. A ty masz kanał? Tak. Jaki? Annabelle Msp. Ok, a ten, no ba, ja nagrywam za chyba dwie godziny, teraz nie mogę, tablet padł. Jak masz, jaki masz kanał? Zaraz wracam, pam, jaki kanał? No i ona, ona kłamie, ja to wiem.
Yy, tutaj się kłóciłam. Yy, ją nie pozdrawiałam. Um, no nie pozdrawiam, to pozdrawiam Lady Gaga osiemset dwadzieścia pięć. W ogóle wszystkich tutaj pozdrowię. Pozdrawiam Shina osiem, Olivia jeden pięć cztery cztery, Kira M S P dziewięć, Fantazwina dwadzieścia trzy. Poczekajcie, muszę otworzyć jej profil, bo się nie to czytam. Madzia Mary. Serduszko. Sonia Małpa, Soni Małpa Sonia i pozdrawiam Pixie Star. Tak, pierwszy raz ktoś, ktoś pozdrawia. Pozdrawiam Pixie Star. Jak ja mam już mało kasy. <laughs> Dopiero dzisiaj kupiłam V I P-a. <clears throat> Przepraszam. Jakie tu ubrania wszystkie są na tym wyspie takie drogie i, i no kupi się normalnie włosy, jakieś są, jakąś sukienkę, buty i już tysiąc coś. Dobra, idę się zaopiekować moim kochanym zwierzaczkiem. Halo? Y Fajnie, że mojego zwierzaka nie mam. Super! Po prostu super, że mojego zwierzaka nie mam. No bądź, bo chcę się tobą zaopiekować. Halu? No, dziękuję. Ej, nie idź na Bello, tylko... Stój. Gratulacje. Twój zwierzak ma teraz piąty level. Bardzo się cieszę. Hmm. Jak coś, to ten zwierzak jest z gazetki. No więc... Dlaczego nikt nie pisze hej ty? Ej, obraziłam się na was, nie lubię was. <laughs> Wspaniale, tu się nauczył się nowej sztuczki, sztuczki, sztuczki.
Jaka to sztuczkowo. Um, okej. No powiedzcie ktoś, hej i ty. Ja lubię was. Robimy sobie zadania. Ja mam na... Dobra, nie to. No dziękuję! Pozdrowiłam cię już. Ale ci drugi raz pozdrowię. Pozdrawiam Lady Gaga osiemset dwadzieścia pięć. O, dziś czujemy się zainspirowani. Twórzmy więc nowy look. A, jakimś tam stylu, nieważne. Zrobię dla, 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 dla Pixie Star, oczywiście. <laughs> Zaraz będziemy kończyć odcinek, bo już nagrywam osiem minut, a więc dość dużo. Tylko zrobię look i już ten. Mm, kończę. No. Nie. Nareszcie. Halo. Lagi mnie prześladują. O nie. Ja chcę tylko jej odpowiedzieć. O mój Boże, nie, no nie. No klikniesz się? No dziękuję. Pozdrawiam Madzia Mary. Serduszko. Dobra, zaraz kończę szybko, szybko, bo zaraz mi przerwie nagrywanie. Dobra, mm, nie kończę już powoli, więc widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa. <laughs>